Jeśli chodzi o Trzaskowskiego, wypadł wręcz dramatycznie źle.
Skoro ustawił tę debatę, to powinien ją wygrać. Trzaskowski bardzo przypomina zachowaniami swoimi Kamalę Harris. I co robiła Kamala Harris w wystąpieniach telewizyjnych? Traciła poparcie.
Był ciągle zaskoczony, nie wiedział, że uczestniczy w ogóle w jakiejś debacie i w kampanii.
Żeleński i Trzaskowski, w sieci państwo sami sobie znajdą plotki, nie, nie sprawdzałem, bo nie mam jak, że to są kokainiści. I że oni jadą na kokainie, bo kokaina tak uspokaja, warto być ostrożnym. Oby się okazało, że nie jest. I że on tak normalnie się zachowuje. To wtedy oddychamy z ulgą, dobra, mamy dowód, że nie jest, huh, nic nie było. Natomiast no, bezpiecznie jest założyć tę drugą opcję. Teraz Trzaskowski próbuje mówić, że to była jego prywatna debata i że on wynajął T V P. Znaczy on mógł próbować wynająć telewizję polską, proszę mi zrobić i obsłużyć tę imprezę, ale telewizja polska miała ustawowy obowiązek odmówić, powiedzieć, no do tych celów, do których nas pan dzisiaj chce wynająć, nie możemy się wynająć. A kto wygrał?
Ale jeszcze, no właśnie, kto wygrał? O to chciałem pana zapytać.